Elewacja. I jak to w końcu jest z tym styropianem w domach drewnianych? Można czy nie wolno? Po kryciu dachu czas na elewację. Ale zanim zaczniemy, rozwiejmy największy mit polskiego budownictwa. W domach drewnianych nie można używać styropianu. Bzdura, można. Ale wielu wykonawców robi to źle i potem masz gnijące drewno po 10 latach. Zasada jest prosta. Styropian nigdy bezpośrednio na drewnie. Dlaczego? Styropian przy kontakcie z drewnem tworzy pułapkę, wilgoć wchodzi, ale kiedy go zamkniesz pomiędzy paroizolacją a płytą OSB, nie może wyjść. Po kilku latach drewno zaczyna gnić od środka. My robimy to inaczej. Styropian tylko na elewacji. Między nim a płytą OSB membrana paroprzepuszczalna. To jak oddychająca kurtka Gore-Tex. Wypuszcza wilgoć ze ściany, nie wpuszcza wody z zewnątrz. A wewnątrz konstrukcji? Piana PUR. Dlaczego? Po pierwsze akustyka. Styropian w konstrukcji wzmacnia dźwięki, serio, działa jak pudło rezonansowe gitary. Po drugie szczelność. Wełna mineralna opada i ucieka ciepło. Piana wypełnia każdy milimetr. Zero mostków, ale o tym w następnej części. Teraz sekret idealnie gładkiej elewacji. Widzieliście kiedyś tynk, który wygląda jak pofalowana blacha? Albo widać każdą płytę styropianu pod spodem? To prawda, której nikt nie mówi. Sekret idealnej elewacji nie tkwi w tynku. Tkwi w przygotowaniu. Możesz dać najdroższy tynk na świecie. Jak podłoże jest spartaczone, po 2 latach będziesz płakał. Etap 1. Membrana na całej powierzchni. Chroni konstrukcję przed wilgocią. Etap 2. Styropian elewacyjny. Każda szczelina wypełniona pianką. Każdy otwór po kołku zatykany korkiem styropianowym. Czemu? Bo inaczej będziesz miał żółte plamy na białym tynku. Etap 3. Szlifowanie. Całą ścianę. To 4 godziny szlifowania. Etap 4. Siatka z klejem. Zatapiamy w pierwszej warstwie. Etap 5. Znowu szlifowanie. Etap 6. I tu uwaga, szlichta wyrównawcza. Dodatkowa warstwa wyrównująca przed tynkiem. Dopiero teraz wisienka na torcie. Tynk silikonowy najwyższej klasy z ochroną antygrzybiczną BioProtect. To nie marketing, to technologia. Mikrokapsuły biocydów wbudowane w strukturę tynku. Grzyby, glony, porosty? Nie mają szans. Struktura silikonowa, elastyczna jak guma. Upał? Tynk się rozciąga. Mróz? Tynk się kurczy. Zero pęknięć przez dekady. Efekt lotosu. Kropelki wody z brudem spływają po powierzchni jak po liściu. Nie wsiąkają. Mycie elewacji? Żaden problem. Stabilność koloru. Pigmenty odporne na UV, ale pamiętajcie, ten sam tynk na źle przygotowanej powierzchni? Katastrofa za 30 tysięcy. 140 metrów kwadratowych, 7 warstw, 3 dni perfekcyjnego przygotowania, zero kompromisów. To różnica między jakoś to będzie, a będzie idealnie przez dekady. Między elewacją, którą malujesz co 5 lat, a elewacją, którą tylko podziwiasz. Stan deweloperski full premium z taką elewacją w cenie domu. Zapraszamy, napisz dom w komentarzu, wyślemy pełną ofertę. Zaobserwuj, już niebawem następny etap. Wentylacja płuca Twojego domu.
To tutaj zaczyna się Twoja przyszłość.